Witajcie w TechNewsach. Dziś pokażemy Wam, jak dziwnie będzie wyglądało lądowanie statku Starship. Dowiecie się o obserwacji tajemniczych obiektów przez rosyjskiego kosmonautę. Opowiemy Wam o zaawansowanym robocie humanoidalnym od NASA i zdziwicie się, jakie cuda planuje wybudować na orbicie szef Amazonu. Tak dziwnie będzie wyglądało lądowanie statku Starship od SpaceX. Entuzjaści przemysłu kosmicznego i firmy Elona Muska postanowili przygotować animację, dzięki której możemy dowiedzieć się, jak Starship będzie lądował na powierzchni Ziemi. Co ciekawe, będzie się to odbywało w bardzo spektakularny sposób, o wiele bardziej niż ma to miejsce w przypadku obecnych lądowań rakiet Falcon dziewięć. Otóż po nieudanej misji kosmicznej Starship ma powracać przez atmosferę pod małym kątem. Można śmiało rzec, że będzie to lot prawie płaski, tak jak latają samoloty. Takie ułożenie pojazdu ma pozwolić na mniejsze nagrzewanie się poszycia pojazdu i ograniczenie możliwości jego uszkodzenia, a przede wszystkim wyhamowanie ciężkiego Starshipa bez konieczności używania systemu spadochronów. Iwan Wagner, rosyjski kosmonauta, który obecnie przebywa na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, uwiecznił na zdjęciu przepiękne zorze polarne, a pośród nich tajemnicze obiekty, które określił słowami goście z kosmosu. Pięć świetlistych obiektów poruszało się prostopadle do poświaty zorzy polarnej. Te obiekty bardzo go zaintrygowały, jednak nie był w stanie określić, czym tak naprawdę są. Naukowcy z NASA nie sądzą, że mamy tu do czynienia z pojazdami należącymi do obcych cywilizacji, które odwiedzają naszą planetę. Wszystko wskazuje na to, że są to po prostu mikrosatelity, które poruszają się grupami po pewnych orbitach. Być może jest to część konstelacji Starlink, czyli kosmicznego internetu od SpaceX. Oto humanoidalny robot NASA, który pojawi się w bazach na Księżycu i Marsie. Valkyrie, bo o nim mowa, jest jedną z najbardziej zaawansowanych tego typu maszyn na świecie. Robot ma niemal dwa metry wzrostu, waży sto dwadzieścia pięć kilogramów, wyposażony jest w dwieście czujników i lidar. Dzięki temu komputer może nadzorować całe ciało robota i mapować otaczającą go przestrzeń, co pozwala lepiej planować trasę i sprawniej poruszać się w symulowanym otoczeniu. Zadaniem Valkyrie będzie wspomaganie przyszłych kolonizatorów przy najbardziej ciężkich pracach poza bazą. Robot pojawi się też na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i przyszłego księżycowego portu kosmicznego. NASA nie ukrywa, że następcy robota będą wykorzystywani na pozaziemskich obiektach również jako robotyczni górnicy.
Szef Amazonu ogłosił na konferencji swojej kosmicznej firmy Blue Origin, że w latach dwudziestych zamierza zbudować pierwsze miasto na ziemskiej orbicie. Ma to być habitat dla tysięcy, a później milionów ludzi. Orbitalne miasto będzie miało zapewnioną sztuczną grawitację, dzięki czemu będzie można w nim poczuć się jak na naszej planecie. Oczywiście będzie dobrze skomunikowane z ziemskimi miastami i pierwszymi koloniami na Srebrnym Globie. Jeff Bezos zdradził również, że chciałby przemienić naszą planetę w rezerwat dzikiej przyrody, a miasta, ciężki przemysł i kopalnie przenieść na orbitę Ziemi lub Księżyca oraz na planetoidy. Miliarder stworzy też kosmiczną sieć kurierską, dzięki której będzie mógł przesyłać ładunki pomiędzy ludzkimi habitatami, które powstaną w przyszłości w przestrzeni kosmicznej. Sztuczna inteligencja pokonała weterana lotnictwa w wirtualnej symulacji. Ten pojedynek jest kolejnym dowodem na to, że tego typu technologie niebawem wyślą pilotów na emeryturę. Pentagon ma zorganizować w przyszłym roku serię pojedynków pomiędzy pilotami myśliwców a sztuczną inteligencją, ale już teraz widzimy, kto zwycięży. Naukowcy z Uniwersytetu Johna Hopkinsa stworzyli A I o nazwie Heron, która dała popalić pilotowi. Weteran lotnictwa wykorzystał całe swoje życiowe doświadczenie, ale to nie pomogło. Heron szybko rozgryzł jego plany i je spacyfikował. Pojedynek zakończył się wygraną sztucznej inteligencji we wszystkich czterech symulowanych potyczkach powietrznych. Naukowcy ujawnili tylko, że człowiek nie będzie miał żadnych szans ze sztuczną inteligencją, ponieważ zwyczajnie podlega ograniczeniom fizycznym w kwestii przeciążeń, a tylko dzięki ekstremalnym manewrom mógłby uzyskać przewagę nad A I. Morza i oceany nie będą już dla nas tajemnicą, dzięki autonomicznym łodziom. Aż siedemdziesiąt jeden procent powierzchni błękitnej planety pokrywa woda, ale niestety morskie dno udało nam się dotychczas poznać zaledwie w piętnastu procentach. Naukowcy zamierzają jednak zmienić tę smutną sytuację za pomocą technologii. Wiedza na temat morskich głębin pomoże nam lepiej poznać historię naszej planety, aktualny rozwój delikatnych ekosystemów stworzeń zamieszkujących zbiorniki wodne oraz wpływ oceanów na zmiany klimatyczne i odwrotnie. Pierwsze efekty pracy naukowców tworzą się na naszych oczach. Otóż do jednego z portów w Wielkiej Brytanii powróciła autonomiczna łódź zbudowana przez firmę Maxlimer. W ciągu miesiąca zdołała stworzyć mapę ponad tysiąca kilometrów kwadratowych szelfu kontynentalnego do głębokości około jednego kilometra. Naukowcy informują, że dokładne mapy mórz i oceanów mamy dostać do roku dwa tysiące trzydziestego. Wróćmy jeszcze do szefa Amazonu, który na konferencji Blue Origin powiedział, że jako pierwszy w dwudziestym pierwszym wieku chce wysłać ludzi na Księżyc do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zbudować tam ludzkie kolonie. Plany najbogatszego człowieka na naszej planecie prezentują się wyśmienicie.
Jeff Bezos jest znany z tego, że zawsze dotrzymuje słowa, więc możemy być pewni, że zrealizuje swój wielki plan. Trzeba tutaj mocno podkreślić, że jego celem jest zapewnienie ludzkości bezpieczeństwa na wypadek kosmicznej katastrofy, a także uczynienie z nas cywilizacji kosmicznej, która podróżuje po kosmosie i zasiedla coraz to nowe obszary. Jeff Bezos wysłał już do NASA pełnoskalową makietę swojego lądownika Blue Moon. Ma ona pomóc przyspieszyć pracę w agencji związane z powrotem na Srebrny Glob. Naukowcy z Michigan State University wyhodowali pierwsze w historii ludzkie mini-serce. Syntetyczny organ jest przeznaczony do eksperymentów, zatem ma pomóc przyspieszyć badania nad różnymi chorobami oraz wadami tego organu. Mini-serca powstały z pomocą komórek macierzystych. Obecnie są hodowane w naczyniach laboratoryjnych i stają się w pełni funkcjonalne po zaledwie kilku tygodniach. Tak szybki ich rozwój pozwala naukowcom dokonywać na nich serii eksperymentów, dzięki którym mogą znacznie szybciej opracować skuteczne terapie lub specjalne specyfiki. Opracowanie syntetycznego serca ma kluczowe znaczenie w kwestii realizacji programów polepszenia jakości życia milionów ludzi. Choroby tego narządu to wciąż najczęstsza przyczyna zgonów wśród populacji ludzkiej naszej planety.